Tak, dzień dobry moi drodzy. Progres. Dokładnie 20 stycznia, 22 stycznia przyjechałem tutaj na tą działkę. I tak to teraz wygląda. Minęły niespełna 2 miesiące. Do 20 lutego powiedzmy był miesiąc. I tak to teraz tutaj wygląda. Zrobiłem płot. Zrobiłem dzisiaj tutaj taki pałąk. Są skrzynie, które planowałem robić na wysiewy warzyw, ziół, kwiatów i tak dalej, i tak dalej. Powoli, gdzieniegdzie, gdzie się da, adoptuję miejscówy, w których będę sobie sadził kwiaty i tak dalej, i tak dalej. Już coś zostało posadzone. Kwiaty oczywiście zdobywcze. Powstała szklarnia, gołębnik.